Cześć, witajcie. Dzisiaj obalimy kilka mitów na temat storczyków. Mit pierwszy. Storczyk jest trudny w uprawie. Myślę, że największą trudność w uprawie storczyków sprawia ich różnorodność. Storczyki były jednymi z pierwszych kwitnących roślin, które rozwinęły się na Ziemi. Przetrwały wyginięcie dinozaurów. Na dzień dzisiejszy mamy ponad 28 tysięcy gatunków i ciągle odkrywane są nowe. Dołóżmy do tego niezliczoną ilość hybryd w obrębie gatunku i międzygatunkowych. Różne gatunki potrzebują innych warunków uprawy, dlatego kiedy kupujemy storczyka, dowiedzmy się, czego on potrzebuje. W domowych warunkach możemy uprawiać wiele interesujących gatunków i hybryd. Zacznijmy od podstaw. Jeśli opanowaliśmy opiekę nad falenopsisem, następnym razem skuśmy się na katleję albo gatunek falenopsisa, tak zwany szlachetny phalaenopsis, który z łatwością można kupić w sklepach internetowych. Ten rodzaj falenopsisa ma jasnozielone liście oraz najczęściej piękny, intensywny zapach, jak na przykład Bellina czy Violacea. W tych storczykach naprawdę można się zakochać, a ich uprawa nie różni się od zwykłego falenopsisa z supermarketu. Pamiętajmy też, że w uprawie storczyków uczymy się na błędach. Tak naprawdę każdy z nas ma inne warunki w domu. Inaczej pada światło, inna temperatura, inna wilgotność powietrza. Sadzimy storczyki w różnych podłożach, które przesychają w innym czasie. Coś, co działa dla jednej osoby, może być kompletną porażką dla kogoś innego. Traktujmy więc porady na temat opieki nad storczykiem z odrobiną dystansu i logiki. Jeżeli poradzę Ci, podlewaj falenopsisa co 2 tygodnie, bo tak długo przesycha mi podłoże ze względu na wysoką wilgotność powietrza w moim mieszkaniu, ale u Ciebie storczyk stoi blisko grzejnika i podłoże przeschnie Ci w przeciągu 3 dni, Twój storczyk zginie z przesuszenia. Dlatego warto obserwować storczyki. Mnie udało się niestety zabić kilka storczyków, zanim zrozumiałam, gdzie popełniam błędy. Im więcej mamy doświadczenia z różnymi gatunkami, tym łatwiej przychodzi opieka nad nimi i nie jest ona skomplikowana. Mit drugi. Storczyk jest rośliną tropikalną. Storczyki rosną na wszystkich kontynentach oprócz Antarktydy. W Polsce też mamy dziko rosnące storczyki. Kukułka krwista czy kruszczyk rdzawo-czerwony. Nawet storczyki pochodzące z tropików często rosną tam na dużych wysokościach, gdzie temperatura jest niższa. Hybrydy, które możemy spotkać w sklepach, jak najbardziej nadają się do uprawy na domowych parapetach. Falenopsisy, katleje, dendrobia, oncidia, sabotki. Wszystkie te storczyki będą się czuły komfortowo w temperaturze naszych domów.
Mit trzeci. Storczyk po przekwitnięciu musi odpocząć. Jedna z największych bzdur, jakie znalazłam w sieci. Storczyki takie jak phalaenopsis, sabotek, cattleya czy oncidium nie przechodzą okresu spoczynku. Kiedy storczyk przekwitnie, zaczyna on rosnąć wegetatywnie. Wtedy też storczyk potrzebuje najbardziej naszej uwagi. W okresie wzrostu storczyka należy go regularnie podlewać i nawozić. Jeżeli zadbamy o storczyka w tym czasie, nagrodzi nas on większą ilością bądź rozmiarem kwiatów. W przypadku falenopsisa istotne jest, żeby rósł on wegetatywnie. W przeciwnym razie może nam nie zakwitnąć. Dlaczego? Otóż większość falenopsisów wypuszcza nowe pędy kwiatowe pod drugim liściem, licząc od góry. Im więcej liści urośnie w czasie wzrostu, tym większa szansa na więcej pędów kwiatowych. To jest mój phalaenopsis Sweet Memory Liodoro. Storczyk ten należy do szlachetnych falenopsisów i nie zasusza on pędów kwiatowych. Oznacza to, że każdy z tych pędów kwiatowych może zakwitnąć. Jeżeli policzymy liście, jeden, drugi i pod drugim liściem storczyk wypuszcza nowy pęd kwiatowy. Z drugiej strony jeden, drugi i widzimy, że tutaj pęd kwiatowy już jest. W przypadku standardowego falenopsisa z supermarketu wygląda to dokładnie tak samo. Pierwszy liść, drugi i nowy pęd kwiatowy. Z drugiej strony też mam dwa liście, ale nie widzę tutaj jeszcze żadnego pędu. Nawet storczyk Dendrobium nobili, który potrzebuje zimowego odpoczynku, nie próżnuje w tym czasie. Podczas odpoczynku od wzrostu zawiązuje on pąki kwiatowe. Istnieją oczywiście storczyki, które po przekwitnięciu przechodzą w stan hibernacji, ale nie kupimy ich w supermarkecie. Najbardziej znane to storczyki z rodziny Catasetum. Widzicie teraz moje dwa czarne storczyki. Jest to Monnierara Millennium Magic Witchcraft i Fredclarkeara After Dark Black Pearl. Mit czwarty. Storczyk musi rosnąć w przezroczystej doniczce. Przezroczysta doniczka bardzo ułatwia nam obserwację korzeni storczyka, ale śmiało możemy go posadzić w normalnej doniczce. Korzenie storczyków mają zdolność fotosyntezy, ale głównym organem odpowiedzialnym za nią są liście. Początkującym storczykarzom radziłabym używać przezroczystej doniczki. Do obserwacji korzeni, ale możemy storczyka włożyć do dekoracyjnej osłonki i nie będzie mu to robiło różnicy. Radziłabym jednak wybrać osłonkę większą od doniczki, żeby storczyk miał zapewnioną cyrkulację powietrza wokół korzeni.
Mit piąty. Nie podlewamy wodą kranową. A to zależy od tego, jaką mamy wodę. Jeżeli jest bardzo twarda, warto ją przegotować. Moja woda kranowa nadaje się do picia i nadaje się też do storczyków. Ja podlewam swoje storczyki wodą przegotowaną i odstaną. Woda kranowa zawiera też sporo minerałów, których storczyki mogą użyć, jak wapń czy magnez. Sabotki na przykład preferują wodę kranową. Jest ona też jak najbardziej odpowiednia dla falenopsisa. Mit szósty. Storczyk musi mieć dużą wilgotność powietrza. Jeżeli podlewamy nasze storczyki prawidłowo i regularnie, nie potrzebujemy dużej wilgotności powietrza. Falenopsisy, katleje, oncidia, dendrobia, sabotki nie potrzebują dużej wilgotności powietrza. Jest ona pomocna, ale nie kluczowa. Dużą wilgotność powietrza lubią miltoniopsisy i oncidopsisy, ale i one poradzą sobie na domowym parapecie. Natomiast Masdevallia czy Dracula raczej nie poradzi sobie bez dużej wilgotności powietrza. I dla tych storczyków warto używać tacek wypełnionych keramzytem z wodą bądź nawilżaczy powietrza. Mit siódmy. Obcinanie pędów kwiatowych. Tutaj krąży wiele mitów i opinii. Że obcinać pędy kwiatowe u podstawy po przekwitnięciu, że nie obcinać w ogóle, że obcinać nad drugim oczkiem. Prawda jest taka, że zależy to od storczyka. Phalaenopsis sam zdecyduje, czy pęd zasuszyć, czy wypuścić nowe kwiaty. Jeżeli zdecydujemy się pozwolić mu kwitnąć zamiast rosnąć wegetatywnie, storczyk zużyje dużo energii na kwitnienie, zamiast na produkcję liści, więc w kolejnym roku możemy mieć mniejsze kwiaty bądź nie mieć ich w ogóle. Problem polega na tym, że skomplikowane hybrydy, które kupujemy w supermarketach, mają tak wymieszane geny, że storczyki te mogą dosłownie zakwitnąć się na śmierć. Podejdźmy do kwitnienia z rozsądkiem. Jeżeli roślina jest słaba, ma mało korzeni, obetnijmy pędy kwiatowe. Pozwólmy jej się wzmocnić. Oncidium na przykład nie zakwitnął ponownie z tego samego pędu, więc możemy go śmiało obciąć. Podobnie jest z sabotkiem, chyba że mamy taki, który kwitnie seryjnie, jak na przykład Primulinum czy Pinokio. Katleja też nie zakwitnie ponownie z tej samej pseudobulwy. Istnieją też falenopsisy, które mają seryjne pędy kwiatowe, ale te są raczej dostępne wyłącznie w sklepach internetowych. Storczyki te nie zasuszają pędów kwiatowych i mogą z nich ponownie zakwitnąć, dlatego nie należy ich obcinać. Powtórzę to kolejny raz, dowiedzmy się, jakiego kupiliśmy storczyka. Mit ósmy. Zamiast podlewania wystarczy dodać kostki lodu. Nie, nigdy, absolutnie nie. Storczyki podlewamy wodą w temperaturze pokojowej. Koniec, kropka. Mit dziewiąty. Storczyki należy kąpać. A to zależy od ilości patogenów w powietrzu. W naturze storczyki zwisają z drzew, rosną w tej pozycji i woda swobodnie spływa z liści.
Jeżeli po wykąpaniu storczyka zostawimy wodę w koronie, storczyk może zacząć gnić, gdyż woda może zawierać bakterie i patogeny. To jest jeden z moich ulubionych falenopsisów, któremu niestety zgniła korona. Jedni hodowcy kąpią storczyki i nie mają problemów, inni mają gnijące korony. Alternatywą jest przecieranie liści wilgotną szmatką. Tylko od góry, bo na spodzie znajdują się mechanizmy do oddychania, których nie chcemy zatkać. Mit dziesiąty. Storczyki są pasożytami bądź żywią się owadami. Storczyki, choć rosną na drzewach jak nasza jemioła, w przeciwieństwie do niej nie są pasożytami. Same pobierają wodę i składniki odżywcze z otoczenia. I chociaż niektóre z nich wyglądają jak rośliny owadożerne, owady służą tylko i wyłącznie do zapylenia. Mit 11. Storczyki nie lubią przeciągów. Storczyki potrzebują dużo świeżego powietrza. Może ono zapobiec chorobom grzybowym, więc warto otwierać okno często. Jeżeli temperatura na zewnątrz jest zbliżona do tej w domu, przeciągi nie są problemem. Problem pojawia się, jeżeli przeciąg jest dużo zimniejszy. Wtedy lepiej unikać stawiania storczyka w strumieniu zimnego powietrza. Również kiedy storczyk ma pąki kwiatowe, należy unikać przeciągów, bo może je zrzucić. Mit 12. Storczyki są drogie. To naprawdę zależy, jakie storczyki, bo młode rośliny będą tańsze, dorosłe i kwitnące będą droższe, rzadkie storczyki też będą droższe, a popularne z supermarketu są tanie. Polskie specjalistyczne sklepy ze storczykami, takie jak Orchid Garden czy Salon Orchidei, mają takie same ceny, a czasem są nawet droższe niż niemieckie czy holenderskie sklepy. Warto więc poszukać online, bo storczyk, który u jednego sprzedawcy kosztuje dużo, u drugiego może być tani albo w promocyjnej cenie. Dzięki serdeczne, życzę miłego dnia i miłego uprawiania storczyków.